Siema, dzisiaj sobie porównamy w sześćdziesięciu klatkach na sekundkę GoPro i Insta trzysta sześćdziesiąt, GoPro Max dwa oczywiście i Insta trzysta sześćdziesiąt X pięć w sześćdziesięciu klatkach, czyli jak płynnie chodzi cały obraz. Z tego pewnie monte można zrobić slow motion, ale to w innym odcinku. Dzisiaj słoneczka nie ma, także widać troszkę gorzej, ale nie ma żadnej różnicy. W następnym filmiku też pokażę może, jak przy bieganiu to wygląda, bo przy sześćdziesięciu klatkach nie ma stabilizacji. Chyba nie ma, chociaż nie, nie ma, bo jak trzęsę ekranem, to po prostu go trzęsie. Dobra.